Uwaga inwestorów na całym świecie jest skierowana przede wszystkim na działania amerykańskiej Rezerwy Federalnej, a my jako Polacy może od czasu do czasu rzucimy również okiem na Europejski Bank Centralny. Natomiast całkowicie w medialnym tle pozostaje Bank Japonii, a niesłusznie, bo dziś chciałbym Wam pokazać, o jak ważnym graczu w skali globalnej gospodarki mówimy. Serdecznie zapraszam na materiał. Stali widzowie kanału Admirals pewnie już zauważyli, że działaniom Banku Japonii poświęcam relatywnie dużo treści. Natomiast nie jest to efekt jakiejś mojej nadzwyczajnej sympatii do japońskiej gospodarki, tylko chęć zwrócenia uwagi na jego dużą rolę. I zacznę od empirycznych dowodów, które to zasygnalizują. I zacznę od przykładu z października, z 3 października tego roku. Zobaczcie, mamy gwałtowne umocnienie jena w stosunku do dolara, więc to oznacza spadek kursu. I zobaczcie, jest to ruch, który zatrzymał trend wzrostowy szerokiego indeksu dolara i to pomimo rosnących jeszcze rentowności amerykańskich obligacji. Drugi przykład to 21 października 2022 roku i największa w tym cyklu interwencja na jenie o wartości 30 miliardów, która nie tylko zakończyła cykl wzrostowy kursu dolar do jena, ale również zbiegła się z lokalnym szczytem rentowności amerykańskiego długu. Tu ważne zastrzeżenie, pamiętajcie, że to Ministerstwo Finansów Japonii decyduje o interwencjach walutowych, a Bank Japonii jest tylko i wyłącznie wykonawcą. I oczywiście tych, jak i wielu innych przykładów nie można uznać za ostateczny dowód na hipotezę, że właśnie Bank Japonii ma duży wpływ na losy najważniejszych instrumentów na świecie, ale uznajmy to za wprowadzenie, które ma w Was pewną ciekawość zasiać. I patrząc na suche fakty, tu już ze znacznie większą pewnością możemy zaznaczyć rolę Japonii, bo to Japonia jest największym zagranicznym posiadaczem amerykańskiego długu, a nie Chiny, jak to często się komunikuje. A zobaczcie, różnica między Japonią a Chinami w tym zakresie jest ogromna. I w zasadzie japońscy inwestorzy dominują też na wielu innych rynkach. Natomiast my dziś skupimy się na amerykańskich obligacjach, bo to w końcu rentowność dziesięcioletnich amerykańskich obligacji jest światową stopą wolną od ryzyka, od której w mniejszym bądź większym stopniu zależą wszystkie instrumenty finansowe na świecie. I drodzy Państwo, Bank Japonii w porównaniu do innych banków centralnych nie tylko prowadzi inną politykę w zakresie wysokości stóp procentowych, które stale utrzymują się na ujemnych poziomach, ale to, co wyróżnia Bank Japonii, to prowadzona od 2016 roku polityka kontroli krzywej dochodowości. I jest to mechanizm z grubsza podobny do QE, z tą różnicą, że japoński bank centralny skupuje dokładnie tyle obligacji, żeby rentowność dziesięcioletnich obligacji znalazła się na określonym poziomie. Wyjściowo był to poziom 0% bez określonego pasma wahań, ale z czasem ten zakres określono i stopniowo powiększano. Natomiast przekładając to na język tradingowy, polityka kontroli krzywej dochodowości, w skrócie YCC, to jest największe zlecenie sell limit na świecie. I drodzy Państwo, poza ogólnym celem Banku Centralnego Japonii, jakim jest pobudzenie wzrostu wynagrodzeń i no oczywiście inflacji, polityka kontroli krzywej dochodowości ma za zadanie stabilizować rynek długu. No i w przypadku Japonii, czyli najbardziej zadłużonego kraju na świecie w erze powojennej, w stosunku oczywiście do PKB, utrzymywać niski koszt finansowania. I oczywiście ogromne, ogromne znaczenie ma fakt, że dług Japonii to głównie dług wewnętrzny, czyli no sam Bank Japonii jest właścicielem ponad 50% amerykańskich obligacji. Natomiast to nie zmienia faktu, że nikt nie wie, jak będzie wyglądać proces redukcji tego długu. Ale na razie nie o tym. My przenieśmy się do grudnia 2022 roku, kiedy na świecie trwa redukcja bilansów banków centralnych, no i kolejne podwyżki stóp procentowych. Tymczasem Bank Japonii zmaga się z nieustającą presją na właśnie wzrost japońskich rentowności, która powoduje, że Bank Japonii musi zwiększać tempo zakupów obligacji, no i finalnie w grudniu ubiegłego roku podnosi maksymalne pasmo wahań z 25 punktów bazowych do 50 punktów bazowych. I po tej decyzji media ekonomiczne zaczęły prognozować, że to pierwszy krok w kierunku zaostrzenia polityki pieniężnej. Natomiast dane za styczeń pokazały, że jest zupełnie inaczej, bo Bank Japonii dokonał rekordowego skupu obligacji. I żeby zobrazować Wam skalę tych zakupów, to Fed w szczycie programu QE kupował 120 miliardów dolarów.
czy papiery o takiej wartości, a Bank Japonii w styczniu skupił dług o wartości ponad 180 miliardów dolarów, czyli o 50% więcej. I przypominam, kiedy to miało miejsce. W styczniu 2023 roku, czyli w szczycie globalnego cyklu zaostrzania polityki monetarnej na świecie. No i drodzy Państwo, Bank Japonii musiał też podwyższyć dopuszczalne pasmo wahań, bo zobaczcie, co działo się z krzywą rentowności japońskich obligacji. Spójrzmy na linię niebieską, czyli na dzień przed podjęciem decyzji o podniesieniu tego dopuszczalnego pasma i zobaczcie, rentowność dziesięcioletnich obligacji była niższa niż 8- i 9-letnich obligacji, no i rentowności 8- i 9-letnie były wyżej oprocentowane niż właśnie dopuszczalne pasmo wahań dla dziesięcioletnich obligacji w ramach już samego YCC. I Bank Japonii założył, że jeżeli podniesie pasmo wahań, to ten problem się rozwiąże, bo zostanie podniesiona rentowność dla dziesięcioletnich obligacji. No i zobaczcie, to już jest wykres analogiczny, ale już ze stycznia i okazuje się, że zobaczcie, ta sytuacja się powtórzyła, a nawet w zasadzie pogorszyła, z tym, że na wyższych poziomach, bo różnica między rentownością 8-9-letnich obligacji a 10-letnich obligacji była jeszcze większa. A co gorsza, ta zmiana wyzwoliła ogromną falę wyprzedaży japońskich obligacji, no bo rynek założył, że skoro ultra gołębi prezes Kuroda podniósł właśnie to pasmo wahań, to jego następca, krytyk w dużej części polityki kontroli krzywej dochodowości Kazuo Ueda, będzie podnosił to pasmo już co kolejne spotkanie, mimo że w grudniu Bank Japonii zapowiadał, że tak raczej nie będzie. No ale rynki nie do końca w to, jak widać, uwierzyły. Natomiast ta sytuacja uświadomiła japońskim bankierom, że samo podwyższanie pasma wahań nie zadziała, bo spowoduje właśnie natychmiastową reakcję rynków, no i po prostu kolejną falę presji na japońskie obligacje, z tym, że już na wyższych poziomach. I jak dobrze nazywa to Weston Nakamura, którego opracowania w kontekście działań Banku Japonii polecam, często sam z nich korzystam, również tworząc ten materiał. Weston zauważył, że Bank Japonii musiał wprowadzić takie działania, które pozwolą odzyskać kontrolę nad krzywą. I takim krokiem była lipcowa decyzja Banku Japonii z 28 lipca, który nie podniósł pasma wahań, tylko zapowiedział, że Bank Japonii będzie skupować obligacje o stałym oprocentowaniu wynoszącym 1%. I tu dla Waszej informacji, Bank Japonii ma wiele narzędzi w ramach YCC, natomiast w zakresie bezpośrednich zakupów obligacji BOI działa dwojako, właśnie poprzez zakupy obligacji na konkretnym poziomie oprocentowania albo w trybie, no, upraszczając, aukcyjnym, gdzie zaczyna od zakupów tych obligacji z najwyższą rentownością, więc i najniższą ceną. I zobaczcie na ten wykres. To jest wykres, który pokazuje zależność między oprocentowaniem amerykańskich obligacji, linia niebieska, a rentownością dziesięcioletnich obligacji japońskich, linia czerwona. I drodzy Państwo, zobaczcie, eliminując ten okres pod koniec ubiegłego roku, to przez tak naprawdę cały czas w tym cyklu bariera 4% dla amerykańskich rentowności dziesięcioletnich obligacji była niemal nie do pokonania, ale ta bariera z hukiem została, może nie z hukiem, <laughs> ale została przełamana tutaj w tym momencie i przede wszystkim utrzymała się już na tym poziomie przez kolejne kilka dobrych miesięcy. No i drodzy Państwo, można to argumentować oczywiście obniżką ratingu dla Stanów wcześniej, problemami z limitem zadłużenia, spekulacjami o kolejnych niespodziewanych podwyżkach. Natomiast gdy spojrzymy na timing, to zobaczcie, to trwałe wybicie tutaj nastąpiło zaraz właśnie po lipcowej decyzji Banku Japonii, która spowodowała ten mocny wzrost japońskich rentowności. I ten wzrost był dosyć stonowany w porównaniu do wzrostu z grudnia ubiegłego roku. Natomiast zobaczcie dlaczego. Okazuje się, zobaczcie, tutaj macie opracowanie właśnie od Westona Nakamury. Zobaczcie poszczególne interwencje ze strony Banku Japonii z podziałem oczywiście na typ zakupów, w ramach jakiej metody one zostały dokonane. I tutaj, drodzy Państwo, przechodząc powoli do sedna, mając na uwadze wypowiedź Jeroma Powella z ostatniej konferencji Fed, który powiedział w dużym uproszczeniu, że wysokie rentowności pomogły w walce z inflacją, to przy tych wszystkich argumentach istnieje ryzyko, że to w pewnej części działania Banku Japonii przyczyniły się do sukcesu zachodnich banków centralnych w walce z inflacją. Natomiast czy są namacalne argumenty, które by świadczyły, że nie jest to zbieg okoliczności? No, żeby na to pytanie odpowiedzieć, to musimy cofnąć się do wykresu, który już Wam pokazywałem. Przypominam, Japonia to jest największy zagraniczny wierzyciel Stanów Zjednoczonych, a patrząc szerzej, zdecydowanie największy inwestor międzynarodowy, z którym żaden inny kraj nie może się równać. I teraz, drodzy Państwo, z czego to wynika? Oczywiście przy tak nisko oprocentowanych obligacjach w Japonii przez lata, przy problemach na rynku kapitałowym i problemach japońskiej giełdy, kapitał z tej Japonii uciekał. No i możecie sobie zadać pytanie, czy w takim razie podwyżka rentowności do poziomu 1% będzie na tyle atrakcyjna, żeby podmioty zrezygnowały z amerykańskich obligacji, które są przecież oprocentowane znacznie wyżej dla takiego samego okresu. Otóż, gdy uwzględnimy bardzo wysoki koszt zabezpieczeń walutowych, to okazuje się, że dla wielu podmiotów, które muszą zabezpieczać się przed zmiennością na parze dolar do jena, to okazuje się, że tak, ten 1% może być równie, a być może nawet bardziej atrakcyjny niż 4% w Stanach Zjednoczonych. I drodzy Państwo, na ostatnim spotkaniu Banku Japonii pod koniec października Bank Japonii zmienił dopuszczalne pasmo wahań ponownie o 50 punktów bazowych w górę, ale zdjął sztywny poziom zakupów obligacji o stałym oprocentowaniu, dodając, że od teraz bank będzie decydować o wysokości oprocentowania za każdym razem, biorąc pod uwagę dostępne czynniki rynkowe. I wiele osób odebrało to niemalże jako porzucenie polityki kontroli krzywej dochodowości. Natomiast jak możecie sprawdzić na stronie Banku Japonii, który zaraz po decyzji publikuje również plany zakupów obligacji w nadchodzącym kwartale, zobaczcie, rozmiar planowanych skupów na ostatni kwartał drastycznie nie różni się od poziomów ze stycznia. To są oczywiście planowa skala zakupów w zależności od okresu zapadalności. No i drodzy Państwo, teraz pytanie, jak długo będzie ten stan trwał? Kiedy Bank Japonii przestanie skupować dług z rynku? No, to oczywiście jest pytanie <laughs> bardzo otwarte, ale no, przede wszystkim barierą są kwestie fiskalne. Jeśli Jeśli kwestie fiskalne spowodują przejście przez jakiś próg bólu, to oczywiście ten proceder będzie musiał być ograniczony. Z tym, że wcale to nie musi być jakoś bardzo odległa data, bo pamiętajcie, że koszt obsługi długu japońskiego na przestrzeni ostatniego roku wzrósł praktycznie czterokrotnie. A jeśli doszłoby do faktycznie zakończenia skupu, to pytanie, co stanie się z amerykańskimi obligacjami, gdyby obligacje japońskie osiągnęły rentowność na poziomie 3 czy 4%. No to można się tylko domyślać. I podsumowując, to wideo nie ma na celu wywrócić Wam sposobu analizy rynku obligacji, bo ten jest zależny od wielu różnych czynników, ale on ma zwrócić Wam uwagę na często pomijany w Europie, no i oczywiście w Polsce czynnik, który miał, ma i będzie mieć wpływ na światowe rynki. Bo kierunek stopniowego wygaszania polityki kontroli krzywej dochodowości jest już jasny, ale nikt nie wie, jakie to będzie mieć długoterminowe konsekwencje dla rynków, bo mówimy przecież o ostatnim bastionie taniego finansowania na świecie i o największym właścicielu zagranicznym amerykańskiego długu. Cóż, dziękuję Wam za uwagę. Jeśli podobał Wam się ten materiał, to będę bardzo wdzięczny za każdą łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. A tymczasem dziękuję i do usłyszenia.